Witamy w Magicznych Ogrodach. Zapraszamy do zwiedzania.
Dużo zieleni, także ja jestem zachwycona. Bardzo ładny wystrój, przestrzeń, super.
Jest to niewątpliwie rewelacyjna oferta dla rodzin. Dzieciaki pewnie znajdą tu wiele magicznych miejsc.
Tam widać fontannę tą. Aż mi lało do aż tam, o do tego, do tej plachy. Bo zwykła fontanna, a w wodzie była tęcza.
O, to miejsce jest bardzo piękne, bo oprócz tego, że są atrakcje dla dzieci, jest bardzo dużo zieleni i bardzo jest urozmaicona, także każdy na pewno znajdzie coś dla siebie w tym miejscu.
Co się nam najbardziej podobało? Robaczkowa chyba dolina, czy jakoś tak?
Ten miecz i miecze i tarcze.
Z kim walczyłeś?
Z nim.
No i kto wygrał?
On.
Szczególnie polecam miejsce przy strumyku. Chodzi się tam jak w bajce. Będę często przyjeżdżał do tego strumyka po to tylko, żeby pospacerować sobie z synem, bo tam rzeczywiście czuje się bajeczny klimat. Zachęcam wszystkich, bo niepowtarzalne wrażenie.
W dzisiejszych czasach, czasach cywilizacyjnych, tak bardzo posuniętych do przodu, gdzie dominujący jest komputer, smartfon, social media, telewizja i tak dalej, poza książkami naszym dzieciom i nam samym potrzeba czegoś więcej. Tym są Doznania, które mogą przeżyć w sposób niezwykle praktyczny, sensualny. Magiczne ogrody są właśnie takim doznaniem, bo tutaj mogą obcować z przyrodą, mogą poznawać, jak również kreować swój własny świat, a przede wszystkim nas, dorosłych, wprowadzać trochę w ten taki błogi stan bezbronnej i niejako niezwykle płodnej wyobraźni.
Myślę, że ten ogród to jest tak jak noworodek, który się dzisiaj urodził i który ma jakiś charakter, ale przez pielęgnację, przez oglądanie go, wizytowanie, ten ogród będzie się dopiero kształtował i pod wpływem czasu, tak jak małe dziecko, jak rośnie, żeby być dorosłym człowiekiem, ten ogród dopiero za kilka lat będzie piękny, bardziej piękny niż dzisiaj. I dlatego myślę, że powinniśmy za rok zrobić drugie otwarcie ogrodu.
Rewelacja. Jestem zdziwiony, że tak blisko mieszkamy Puław, takie coś powstało. Rewelacja.
Można spędzić czas atrakcyjnie i aktywnie.
Naprawdę warto przyjechać. Będziemy częstymi gośćmi na pewno.
Było mi fajnie.